Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam nieco opowiedzieć o budowaniu bazy w jaskiniach. Jest to dosyć ważne zagadnienie, bo podziemia charakteryzują się wachlarzem przydatnych własności, na przykład w Together latem nie możemy się przegrzać. Dlatego właśnie, jeżeli budujecie dużą bazę na powierzchni i uważacie, że metoda z gęsiołośkami to zbytnie wykorzystywanie mechanik gry na swoją korzyść, podziemna baza może być najlepszą opcją. Jaskiniowe schronienie najlepiej wybudować przy schodach obok waszego domu na powierzchni. W tym miejscu znajdują się strefy, w których panuje cykl dnia i nocy i tam właśnie dobrze jest się osiedlić. Budowanie większości struktur nie różni się za bardzo od normalnej osady. Kuchnie, maszyny nauki i skrzynki stawiamy normalnie. Jednak co do upraw, to musimy je umiejscowić w strefach, w których rozróżnia się pory dnia, inaczej nic nie urośnie. Fajnym pomysłem jest postawienie uli w jaskiniach. Wiosną całość agresywnych pszczół będzie siedziała pod ziemią, tylko pamiętajcie, że przy sadzeniu kwiatków musimy im zapewnić dostęp do światła słonecznego, analogicznie do farm. Warto zbudować w letnim podziemnym domu plantatory grzybowe. Niestety na powierzchni w trakcie zimy grzybów uprawiać się nie da, natomiast w jaskiniach zawsze możemy trzymać niewielką farmę, powiedzmy dwudziestu plantatorów na czarną godzinę i skorzystać z niej w miarę potrzeby. W czasie lata jednak nie jesteśmy całkowicie odizolowani od naszej głównej bazy na powierzchni. Jeżeli będąc w jaskiniach zapomnimy o czymś istotnym, wystarczy skoczyć po to w nocy, kiedy nie narażamy bazy na pożar. Trzeba również pamiętać o Antlionie, będzie on regularnie zrzucał graczowi na mordę kamienie. Kiedy będąc w bazie zauważycie, że zaczyna wam lecieć na głowę pył, jak najszybciej z niej ucieknijcie lub stańcie w miejscu, gdzie nie ma żadnych struktur. Kiedy zauważycie, że pojawiły się na podłożu cienie, wykonajcie unik, by nie dostać lepy od głodnego mieszkańca pustyni. Odpowiednikiem psów gończych w jaskiniach są robaki. Jednak jako że są one o wiele silniejsze, może to być przeszkoda nie do przeskoczenia mimo chęci zamieszkania pod ziemią. Aby je zabić, musimy zsynchronizować ich ataki, a następnie mozolnie je dodżować lub zatrudnić do tej roboty skalne homary. Aby je zaprowadzić do waszej bazy, musimy przekupić wszystkich podziemnych nomadów za pomocą kamieni, a następnie zaprowadzić do przygotowanej wcześniej zagrody. Polecam zbudować bazę w jednej z odnóg jaskini, a następnie ją zamknąć, aby mieć pewność, że nasi lokatorzy nie uciekną. Następnie wystarczy poczekać, aż robaki zaczną bitkę z homarami, wyciągnąć popcorn i czekać na drop. Inną praktyczną cechą homarów jest ich funkcja sprzątaczy.
W jaskiniach regularnie występują trzęsienia ziemi, więc jeżeli nie zależy wam na dropie w postaci kilku kamieni na krzyż, kamienne skorupiaki z radością posprzątają waszą bazę. Uważajcie tylko, żeby nie kłaść na przykład tulecytu na podłożu, bo to nie skończy się za dobrze. W jaskiniach zawsze panuje ciemność, więc musimy się liczyć z tym, że nasze sanity non-stop będzie spadało. Dlatego jeżeli nie macie ochoty na zabawę z halucynkami, polecam wcześniej wspomniane przepiekane zielone grzyby lub regularne spanie w namiocie. Dziękuję więc za oglądanie. Wydaje mi się, że przedstawione tu rady pomogą wszystkim chętnym na zamieszkanie w jaskiniach spełnić swoje marzenie. O ile nie jest to najpraktyczniejsza z czynności, bo gęsiołośki są o niebo lepszą metodą na lato, to jednak taka baza posiada swój własny, niepowtarzalny klimat i budując ją można naprawdę się dobrze bawić. A o to przecież chodzi w grze. Zapraszam na wieczorne streamy o dwudziestej. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!